Piąty, przedostatni koncert Legionowskiego Festiwalu Muzyki Kameralnej i Organowej z powodzeniem mógł być jego okazałym finałem. I to nie za sprawą wyjątkowej liczby muzyków, lecz ze względu na ich klasę oraz prezentowany repertuar. Tym razem maczał w nim palce również pomysłodawca i dyrektor artystyczny imprezy.
Na dzisiejszy wieczór mamy przygotowane dwie premiery polskie. Jeden z tytułów to będzie Sofia Gubajdulina, Hell und Dunkel, słowem światłość i ciemność, a drugi to będzie Passacaglia z opery Katarzyna Izmajłowa.
Drugim z wymienionych utworów artysta zainaugurował niedzielny koncert. W tym przypadku dawka organowych eksperymentów, w przeciwieństwie do dramatyzmu i emocji, była jeszcze stosunkowo niewielka. Później sytuacja uległa zmianie.
No nie chciałbym straszyć, ale, ale to będzie rzeczywiście z gatunku awangardy. Aczkolwiek no, takiej awangardy, która jest w tej chwili no, może najlepiej postrzegana na świecie, dlatego że Sofia Gubajdulina to jest kompozytor z najwyższej, z najwyższej półki.
Uznania w świecie melomanów nie należy jednak mylić z komercją. Zapewne ku zadowoleniu mniej wyrobionych melomanów niedzielny koncert stał nie tylko organową awangardą. Jan Bokszczanin zaprosił na niego oboistę Tytusa Wojnowicza, z którym wykonał trzy utwory z ich wspólnej płyty, albumu będącego notabene owocem siedmioletniej współpracy i ponad trzystu udanych występów.
Może to nie jest dla muzyków płyta, bo ona jest dosyć jednorodna w nastroju, ale dla ludzi, którzy nie słuchają tak wnikliwie muzyki, na ogół większość ludzi słucha muzyki w sposób taki towarzyszący im czynnościom codziennym, to, to w sam raz.
Tytus Wojnowicz nie kryje, że wykonując z reguły wiekowe, klasyczne dzieła, przesiąkł miłością i sentymentem do starych przedmiotów, również tych służących do jeżdżenia. Tym razem odwiedził Legionowo, korzystając z usług poczciwego Wartburga.
Jakoś nasze czasy bardzo nie, nie, nie są piękne, tak bym powiedział, a zwłaszcza w sensie artystycznym. Także możliwość jakaś obcowania, właśnie używania przedmiotów z innych czasów, to też tak jakoś przenosi człowieka w ten czasy.
Jaka z tego wyniknąć może korzyść? Okazuje się, że całkiem wymierna.
Poruszając się starym pojazdem przykładowo, czy używając jakiegoś urządzenia, które nie jest elektroniczne, nie działa tak szybko, jakoś inaczej tym czasem sobie operujemy, inaczej musimy sobie zaplanować i tak dalej, więc to spowalnia tak trochę ten tryb życia, co bardzo dobrze robi.
Dokładnie tak jak dobremu koncertowi robi obecność orkiestry. W niedzielę do Legionowa ponownie zawitał dyrygent Jan Miłosz Zarzycki oraz jego znakomici muzycy z małego miasta z dużym piwem.
Orkiestra Łomżyńska wykona Orawę Kilara i w kanconę w stylu barokowym Czyża. Na sam koniec przewidzieliśmy siedemnastowieczny koncert Alessandro Marcello. No ja tam będę spełniał rolę zwykłego członka orkiestry, który będzie grał na pozytywie.
Co, jak łatwo się domyślić, pozytywnie wpłynęło na doznania licznie zgromadzonej publiczności, tym bardziej, że tego popołudnia były one wyjątkowo różnorodne.